Witam bardzo serdecznie w Mądrości Osho Październikowej, w tej mistycznej chwili. Dlatego, że wy już widzicie, dla kogo jest to czytanie, natomiast spróbujcie poczuć to, co ja teraz. Ja nie wiem, dla kogo robię to czytanie. I mam ogromną świadomość tego, że nie wiem, dla kogo robię to czytanie. Moja świadomość i percepcja jest czysta. Nie mam żadnych preferencji, żadnych oczekiwań. Po prostu na koniec wyciągnę ten znak, który wy już widzicie. Tak? Wydaje mi się, że to jest też taki czas bardzo ważny też i w takim kontekście. Zobaczmy energię, która was popycha do przodu, sugeruje kierunek lub wyznacza kierunek. Zobaczmy energię, która wam pomagać będzie w tym. I zobaczcie energię, która będzie wam przeszkadzać. Punkt wyjścia wasz tutaj. Podpowiedź od duszy. Z czym będziecie do innych wychodzić. Najlepsza postawa, sposób zachowania. Dlaczego tego doświadczacie? Ludzie, którzy będziecie mieli do czynienia na plus i w opozycji. No i teraz uwaga, przede wszystkim, tak jak mówię, teraz ważne są relacje z ludźmi, z innymi, z sytuacjami. Jak sytuacje to też ludzie, okoliczności, warunki i to, co wszystko na to wpływa. Tutaj będzie uczestniczenie w wydarzeniach, do których będziecie musieli po prostu być gotowi, albo byliście gotowi na coś innego, przygotowani na coś innego. To jest ta pierwsza energia. Wchodzicie w wydarzenia w październiku, przepraszam bardzo, poprzez wasze poprzednie żywoty, czyli poprzez karmę rodową, wzorce rodowe, sytuacyjne. Marzenia, czyli to, czego byście chcieli, czyli wszystko to, co ma jakieś uporządkowanie waszej świadomości, oczekiwania i to, co myślicie, że po prostu tak zwanie będzie, to za czym dążycie, bo jeżeli są marzenia, to sytuacje takie, o których marzycie, chcecie, planujecie, podążacie, realizujecie. Myślę, że będzie duży wpływ na was, żebyście zmienili w jakiś sposób swój kierunek działań i wyjście poprzez to, co będzie was blokowało, nowa wizja i zmiany. Uwaga na wszystkie zmiany, które zechcecie wprowadzać w swoje po prostu jakby plany. Trzeba do nich bardzo trzeźwo, bardzo otwarcie podejść. Żal to jest tak jakby wszystkie te emocje i uczucia te trudniejsze, kiedy coś nie do końca być może idzie tak, jak żeście chcieli, tak jak było to zapowiadane albo przez was oczekiwane. Skąpiec też to ta energia, która mówi uwaga z tym wszystkim, za dużo nie rozpuszczajcie, za szybko nie zmieniajcie swoich planów. Tutaj ludzie będą ze świata mogą przychodzić właśnie w sensie gotowości, czyli wprowadzający albo uwaga na wszystko to, co może zapowiadać zmiany, albo niezrealizowanie czegoś. Uczestniczenie to jest tak, że będzie ktoś was ewidentnie namawiał do jakichś zmian, do pójścia na jakiegoś rodzaju kompromisy. I to jest tak fakt, rzeczywiście tutaj Po to, żebyście się nauczyli wejść w kompromisy, weszli w kompromisy, w nowe okoliczności, w zmiany, zwłaszcza żebyście zrozumieli wszystko to i dlaczego, albo że w ogóle, że się dzieje coś, na co nie mieliście wy wpływu, ale też ten ktoś inny też nie miał wpływu. Czyli że są tak zwane sytuacje od losu, od życia, od Boga, po prostu się dzieją. Z wyższej jakiejś racji, o której nie mamy zielonego po prostu tak zwane pojęcia. Energia tłumienia będzie pokazywała nam o tym, że czasami, kiedy macie się nauczyć pewnie z tego, że kiedy są te sytuacje trudne, z którymi nie wiadomo co zrobić i wychodzi nam, że jesteśmy w czarnej D, to w nich tam zawsze może przyjść jakaś pomoc, coś po prostu tak zwanie nowego, że mogą przyjść buntownicy, ludzie, którzy przyjdą i tak jakby dadzą inne rozwiązanie, pokażą inne możliwości, pokażą, że nie musisz tego przyjąć, że to wcale nie musi tak być. To są też różnego rodzaju wiadomości, dla niektórych być może o zdrowiu, dla niektórych o różnych innych sytuacjach, takie, które mówią, że to może być coś nie do końca fajnie, że tak i tak to zapowiada się, może być, wcale nie do końca można się temu wewnętrznie sprzeciwić i pokażą inne rozwiązania na wiele różnych po prostu jakby sytuacji, które będą proponowali dla inni. Może to dotyczyć relacji rodzinnych, rodowych. Nie dajcie się też wejść w to, czego po prostu tak zwanie nie chcecie. Ktoś może chcieć od was i nie tylko po prostu, nie finansów, a czegoś innego. Uwagi albo zajęcia się też. Chciałoby się powiedzieć uwaga, bo ktoś może chcieć, żebyście się zajęli i uwaga na to, czy wy się zgodzicie, czy nie. Że na jakąś rutynę waszej codzienności, ale ona może być zgodzeniem się na jakieś działania, czyli że zawsze idąc tu i tu, zabierzecie tą osobę ze sobą po drodze, tak? A że w ten dzień pilnujecie jakiegoś dziecka, a że w tych okolicznościach dopożyczycie coś komuś, albo że ktoś wam coś dopożyczy, tak? Czy da, przekaże. Albo da używać czymś. Uwaga na pożyczanie różnego rodzaju. Nie tylko to są kwestie jakby finansów, albo też na użyczanie różnych rzeczy. I uwaga na tego typu po prostu tak zwane sprawy. Coś albo kupujecie, albo nie kupujecie, tak? Nie pożyczajcie od kogoś, bo potem może się zdarzyć, że możecie zapłacić więcej, niż byście sami to kupili i tego typu podobne sytuacje, tak? Ale też nie deklarujcie się, że wy coś po prostu tak zwanie pożyczycie, czy jakąś rzecz, czy dacie coś do użyczenia, do używania komuś. Może się okazać, że może nastąpić jakiegoś rodzaju uszkodzenie, nie z winy nawet tego człowieka, czyli losowe, albo takie, które po prostu zadziałało się w okolicznościach, których nie macie po prostu jakby pojęcia, albo wydarzy się coś, co nie miało się prawa wydarzyć. No i trzeba będzie odpuścić. Czasami jest tak, że wtedy nie upominamy się już tej osoby, tylko mówimy, no trudno, stało się. I to jest też ta opcja, że trzeba będzie po prostu doświadczyć albo powiedzieć, no trudno, stało się. Albo będziecie beneficjentami tego, że będziecie musieli odpuścić coś komuś, albo ktoś dla was. Dla kogo było to czytanie? Dla wagi.
Nie wiem, jak inne wagi, czy miały do przeżycia, do doświadczenia coś takiego, taką dużą deklarację. Ja patrzę po swoim mężu, który spotkał się w tym miesiącu z różnymi dziwnymi sytuacjami definiującymi jego przeszłość, ale też ustawienie i gotowość wypełnienia obowiązków, tak? Pewnych. Tam było takie czytanie, ja myślałam właśnie, też myślę, to chyba dla wagi jest, ale to nie wyciągnęłam wtedy wagi.